Od pokoleń. Was rozśmieszają. doprowadzają do łez i rosną na Waszych oczach. Już w styczniu wtargną na wielki ekran i rozkręcą niezły dym. I 31 stycznia! Mistrzowie! Jazdy! Bez trzymanki! Jaki scenariusz poczytajcie sobie? Tylko jeden śmiałek może wykonać za, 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 za zadanie. Kaczor, Daffy! Ja! Daffy? Kaczor? Kto tam? Luny Thioux, porki i Daffy ratują świat. Weźcie go, go! O! Oh, już po wszystkim? Tylko w kinach.